Siemaneczko, witajcie moi drodzy. Ja dzisiaj sobie chodzę po takim pięknym lesie. Kurczę, mam nadzieję, że nie mikrofonu tutaj nie e, zasłaniam. Z rąsi nagrywam. <laughs> Zobaczcie, jaka piękna rzeczka. Pięknie tutaj, nie? I tak sobie właśnie chodzę. Z nosa mi się leje, bo jest zimno, ale słoneczko świeci i będę zbierał dzisiaj czosnek niedźwiedzi. Już nazbierałem w sumie, ale chcę wam tylko pokazać właśnie w takich rejonach, takich pięknych rejonach, jako że wiecie, że jest, jestem wędkarzem, chodzę w różne miejsca. Rzeczka za mną, jak widzieliście. E, wiem, gdzie takie rzeczy rosną. Zobaczcie, jaki piękny czosnek. Piękny czosnek, nie? Jeszcze bardzo malutki, ale, ale yy, no rośnie. Taki w sumie młody jest najlepszy. E, I co z niego zrobimy? Jak widzieliście już na przebitce, e, na miniaturce, zrobimy dzisiaj pyszną kiełbasę. E, o tej kiełbasie powiem wam później, jak wrócę do domu, jak zabiorę się za nią. Czosnek jest, więc wracam do domu i zabieram się do pracy. Zapraszam na film. Siemaneczko, więc witajcie moi drodzy w kuchni. Jak widzieliście, pozbierałem trochę czosnku niedźwiedziego. W sumie nie pokazywałem wam, jak zbieram, ale widzieliście, że rośnie. E, także będzie coś pysznego, pyszna kiełbasa. Mam nadzieję, że pyszna, bo jeszcze <clears throat> takiej kiełbasy nie robiłem. E, zawsze chodziła za mną ta słynna e, kiełbasa Marcina Kostrzewskiego, e, kiełbasa Drwala. Właśnie ta kiełbasa Drwala, jak i kiełbasa staropolska są to bardzo podobne kiełbasy. E, a jako że właśnie ten czosnek niedźwiedzi mam świeży, e, a tam w przyprawach są, jest czosnek niedźwiedzi właśnie suszony, postanowiłem nazwać ją staropolskim drwalem. <laughs> Tak właśnie będzie. Staropolski drwal ze świeżego czosnku niedźwiedziego. Eee, bardzo podobne składniki, także zapraszam na film. Eee, mam tutaj boczek, eee, boczku mam dwa kilogramy oraz mam tutaj ładną łopatkę. Eee, łopatki mam cztery kilogramy, dwa kilogramy i cztery kilogramy. No i teraz z, pokroimy sobie w kostkę.
Chodźcie tutaj bliżej, zobaczycie co i jak. A więc tak jak wam mówiłem, mam tutaj boczek. O co chodzi? Ważne, aby to pokroić w kostkę taką dwa na dwa, trzy na trzy maksymalnie, bo będzie to peklowane. Będę to peklował przez czterdzieści osiem godzin, czyli tak mniej więcej dwie doby. E, można to dać wszystko razem, gdyż później będzie to mielone na sitku numer trzynaście lub na szarpaku. Tak jest w przepisach, ale wiecie co, ja mam bardzo dużą maszynkę, także szarpak będzie za duży, a trzynastki nie posiadam, mam chyba czternastkę. Także wszystko będzie dobrze. A więc zobaczcie, moi drodzy, tak się prezentuje mięsko po, yy, pokrojone w kostkę, tak aby na czterdzieści osiem godzin to się zapeklowało. osiemnaście gram peklosoli. osiemnaście gram peklosoli. Oczywiście na każdy kilogram. I należy to porządnie wymieszać, przemieszać, tak aby, abyście nie czuli już granulek peklosoli pomiędzy palcami. A więc zobaczcie, mięsko na staropolskiego drwala zapeklowane. Teraz damy mu czas przez czterdzieści osiem godzin, aby się ładnie zapeklowało. Damy resztę przypraw. W opisie filmu znajdziecie wszystkie przyprawy do tej, mam nadzieję, pysznej kiełbasy. Jak również wam pokażę w filmie co i jak. Super. Widzimy się za czterdzieści osiem godzin. Siemaneczko, witajcie moi drodzy po dwóch dniach. A tak naprawdę po trzech dniach. Dlaczego? Dlatego, że mi się trochę wszystko przedłużyło. <laughs> I no z braku czasu mięso musiało zostać jeszcze jeden dzień W lodówce, czyli się po prostu jeszcze jeden dzień peklowało dłużej. A mówię to dlatego, że żeby wam po prostu powiedzieć, że nic się nie dzieje, jeśli mięso jest zapeklowane, jeden dzień czy dwa dni jak pozostanie ono w lodówce, naprawdę nic się nie stanie i wszystko będzie dobrze. Mięsko ładnie zapeklowane, zobaczcie. No i co? Zabieramy się najpierw za mielenie, a później będziemy oczywiście przyprawiać. Na jakich oczkach mielimy? Staro, kiełbasa staropolska lub kiełbasa drwala jest mielona na oczku trzynaście lub na szarpaku. Jak widzicie, to jest mój szarpak. E, to zależy oczywiście, kto jaką ma maszynkę. E, my wybierzemy po środku, czyli staropolski drwal będzie e, mielony na oczkach czternaście milimetrów. Trzynastki nie mam, szarpak bardzo duży. Wybieram czternastkę i jedziemy. Oczywiście zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć, e, jelita wieprzowe, oczywiście naturalne jelita na pasku dwadzieścia osiem trzydzieści. To są akurat jelita od firmy Jelux. Takich będziemy używać. dwadzieścia osiem trzydzieści. A więc zobaczcie, mięsko tak się pięknie prezentuje, ma bardzo ładne kolorki. Pierwsza przyprawa to był peklosól, bodajże osiemnaście gram na kilogram. No i mamy pieprz taki, zobaczcie, grubo mielony. Grubo mielony, młotkowany, jaki użyjecie, taki będzie. I dajemy go w proporcji dwa gramy na kilogram naszego mięsa. Czosnek świeży w ilości trzy gramy na kilogram. Ja tutaj mam oczywiście praskę. Tym razem, bo jak wiecie, lubię czasem robić e, takie koktajle, ale tym razem będzie praska. I sprasujemy sobie ten czosnek. Wyciśniemy właśnie przez tą praskę i będzie super. Kolejna przyprawa to czosnek niedźwiedzi. Czosnek niewie, niedźwiedzi świeży. Zapraszam na mojego TikToka, Wędkarz z Kornwalii. Tam zobaczycie, jak rwałem ten czosnek. Ile go dodamy? pięć gram. W oryginalnych tam przepisach jest około trzy gramy na kilogram, ale że on jest świeży, jest trochę cięższy, więc damy go tyle co pięć gram na kilogram. Umyję go teraz porządnie, ładnie. No i co? I trzeba go posiekać na deseczce na malutkie kawałeczki.
A więc czosnek ładnie umyty. Zobaczcie, tak się prezentuje. No i teraz pewnie narozwalam trochę, ale konkretny, ostry nóż firmy Dick. Zobaczcie, tutaj jest nazwa tego noża i jaki jest długi. Bardzo dobry. Zobaczcie, tylko tak raz posiekany. On się resztę rozwali podczas mieszania te dłuższe kawałki. Pięknie. Dolejemy jeszcze wodę. Zimną wodę. Dolejemy jej około trzydziestu do czterdziestu mililitrów na każdy kilogram farszu. No i co? I należy to porządnie teraz przemieszać, wymieszać. Pięknie. Czosnek niedźwiedzi, naprawdę czuję czosnek niedźwiedzi. E, on tutaj robi e, robotę i gra pierwsze skrzypce. Myślę, że wizualnie tego czosnku będzie wystarczająco, ale on jest naprawdę bardzo aromatyczny. Nie chciałbym, aby zas- zaszkodził tej kiełbasie, <clears throat> więc nie będę więcej dodawał. Zobaczcie, jakie długie są fajne takie frakcje. Tak jak mówię, on się jeszcze podczas nabijania, on się na pewno poprzedziela nam. Teraz trzeba porządnie ten farsz naprawdę porządnie wymieszać. No i będzie super. No i zobaczcie, tak się farsz ładnie prezentuje. E, ląduję teraz do lodówki na godzinkę, półtorej maksymalnie. Umyję sobie e, maszynkę, przygotuję sobie nadziewarkę i widzimy się za chwilę. E, będziemy ją nabijać w jelita. A więc, moi drodzy, farsz porządnie jeszcze raz e, wymieszałem. Mam tutaj oczywiście jelita przelane, porządnie namoczone. Jelita oczywiście, jak Wam pokazywałem, jak widzieliście, na pasku. Maszyna nabita. Jelita dwadzieścia osiem trzydzieści. Nie wiem, czy wspominałem. Wiążemy supełka.
Nóż oczywiście się przyda, musi być pod ręką. No i jedziemy. Nabijamy kiełbaski. Staropolski drwal. Jak widzicie po jelicie można było dać więcej czosnku niedźwiedziego, ale nie chciałem dawać, dlatego że jest naprawdę dużo bardziej, bardziej jest aromatyczny od y, takiego suszonego. No i nie chciałbym tej kiełbasy zepsuć. Więc tak jak jest, myślę, że będzie bardzo dobrze. Zobaczcie, tak się pięknie to prezentuje. Super. E, teraz na kije do osuszenia wstępnego e, w domu. Jeszcze raz powtórzę. Teraz ta kiełbasa wędruje na kije. Wiecie co, ja nie będę okręcał jej, tylko ona będzie na drążkach w ten sobie sposób wisiała. E, zobaczycie za chwilę, jak będziemy przy wędzarni. Osuszy się w domu z dwie godzinki, powiedzmy, dwie i pół, myślę, może do trzech maksymalnie i będzie super. Widzimy się oczywiście przy mojej wędzarni. A więc, moi drodzy, jesteśmy przy wędzarni. E, kiełbasa powisiała sobie z dwie godziny trzydzieści minut e, w domu. Wstępnie się trochę osuszyła. E, pokażę wam, jak ona wygląda. czterdzieści pięć stopni. Już chyba z piętnaście minut sobie e, wisi. Zobaczcie, taki piękny widok. No i jeszcze czuć troszeczkę e, na niej wilgoć, ale to nic, tyle jest tej kiełbaski. Wentylator, jak widzicie, włączony. Wentylator włączony, chłodzi się to wszystko, e, znaczy chłodzi, e, ogrzewa się, bo tak powinno e, być w czterdziestu pięciu stopniach. Ten odcinek oraz ten odcinek wędzarnia, którą sam zbudowałem. Zapraszam serdecznie na te odcinki. E, co mogę jeszcze więcej powiedzieć o kiełbasie? E, będzie teraz się osuszała, będzie ciepła w dotyku, będzie sucha w dotyku. E, mam zrębki bukowo-olchowe oraz jabłoni mi trochę zostało, więc temu z, te, tymi zrębkami będę e, wędził zrębki od firmy Jelux. Na przykład takie pokażę wam.
E, wiecie co, ja nie będę się włączał, żeby nie przedłużać, żeby nie przedłużać tego filmu. E, pokażę wam, e, ja myślę, że takie jeszcze z pół godziny do czterdziestu pięciu minut, e, maksymalnie do godziny. Wysuszy się ta kiełbasa, będzie ciepła w dotyku, puścimy dym, dwie godziny wędzenia, pokażę wam, jak ona wygląda. Widzimy się za jakieś trzy godziny pewnie. A więc, moi drodzy, minęło dwie godziny od wędzenia. E, dokładnie dwie godziny. E, pokażę wam teraz oczywiście, jak to wygląda. Jak widzicie, pięćdziesiąt pięć stopni, trochę się dymi, kurzy się, w sensie wędzi. <laughs> E, musiałem trochę uciec do środka z wędzarnią, bo deszcz pada, wieje. Wiecie co, chciałem ją, e, kiełbasę podwędzić w środku, e, podwędzić, e, dopiec w piekar-, e, dopiec w wędzarni, ale ze względu na pogodę i ze względu na to, że ona ma trochę tłuszczu, e, to po prostu ją sparzę. Nawet nie pamiętam kiełbasę staropolską, czy się w-, powinno ją właśnie sparzyć, czy podpiekać w wędzarni? Nie pamiętam. E, mniejsza o to. Będziemy ją parzyć. A tak się prezentuje kiełbasa. Zobaczcie. Mam nadzieję, że to ładnie widać. Widać jak widać do światełka. Piękna, już w sumie uwędzona ładnie, ale jeszcze e, zrębki wędzarnicze mi wystarczą. Ale jeszcze zrębki wędzarnicze mi wystarczą na jakieś e, półtorej godziny. Więc półtorej godziny jeszcze będę wędził do końca zrębek. Widzimy się przy parzeniu. Parzył będę już w kuchni, tak jak mówię. Brzydka pogoda, kapie tutaj, znaczy do środka mi nie kapie, ale słychać dziwne odgłosy e, tego deszczu. Więc widzimy się później w kuchni i będziemy parzyć tą pyszną kiełbasę Staropolski Drwal. A więc zobaczcie, moi drodzy, tak się kiełbaska pięknie prezentuje. Kiełbaska piękna, ładna, ale jeszcze nie parzona, bardzo ładny ma kolor. Woda już mi się grzeje. Za chwilę będę ją parzył. W osiemdziesięciu pięciu stopniach maksymalnie do siedemdziesięciu dwóch stopni Celsjusza do środka. Super. A więc zobaczcie, tak się kiełbaska, kiełbaska ładnie prezentuje podczas, podczas parzenia. Przywiązałem sobie takie sznureczki, żeby ją łatwiej później było wyciągnąć. Gdzieś mi troszeczkę jakby za mało wody było, ale jakoś poradzimy, jest dobrze, tak na styk wszystko. <laughs> e, Ta temperatura wyżej siedemdziesiąt sześć to jest temperatura wody, czterdzieści to jest e, temperatura w środku w kiełbasie. No i jak widzicie czterdzieści, siedemdziesiąt dwa do środka, osiemdziesiąt pięć maksymalnie. Więc czekamy, aż się podniesie ta wyższa temperatura. No i będzie dobrze. Widzimy się, moi drodzy. Aha, e, co później? O, może tak będzie lepiej. E, później kran już mam porządnie wyczyszczony i umyty. Zlew znaczy się, zimna woda. No i po parzeniu wyciągnę wodę do zimnej wody e, właśnie tą e, kiełbaskę. No i co wam mogę powiedzieć? Widzimy się przy próbowaniu. Ja pewnie dzisiaj jeszcze spróbuję. Też wam pokażę, jak ona y, wygląda w środku, wygląda po parzeniu, ale będziemy próbować jutro, jak się ładnie schłodzi. Y, zobaczymy, jak się ładnie kroi i tak dalej, i tak dalej. Już się nie mogę doczekać. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro. A więc zobaczcie, moi drodzy, jeszcze raz. W sumie widzieliście przed chwilą, przed parzeniem. Poparzyłem sobie elegancko. Tak, elegancko. <laughs> I tak się ona prezentuje. Po parzeniu oczywiście już próbowałem, wiecie co, no jest, jest sztos, jest poezja. Ładnie wygląda, świetnie smakuje. Cóż więcej trzeba. <laughs> No i co, pokroimy sobie i zobaczymy, jak ona też smakuje. Powiem wam, jakie są moje odczucia. Do siedemdziesięciu dwóch parzyłem do środka. Piękna jest, nie? No i co, trzeba ją przekroić teraz. A wziąłem sobie taki ładny nożyk, ładny, nieładny. Mam nadzieję, że wam się podoba. Ostry bardzo jest, o. <laughs> A może tak bardziej pod skosem, aby więcej było widać. Ale zobaczcie jeszcze raz, tak to się prezentuje. E, ozdobiłem troszeczkę e, liśćmi właśnie czosnku niedźwiedziego. Kiełbasa z czosnkiem niedźwiedzim świeżym. Tak to się prezentuje. No i co? Próbujemy, zobaczymy, jakżeż to smakuje. A więc, moi drodzy, próbujemy. E, uwierzcie mi, że kiełbasa jak wygląda, tak również smakuje. Jest naprawdę pyszna.
Wizualnie dodałbym więcej czosnku niedźwiedziego, ale powiem Wam, że czuć go, nawet bym powiedział dosyć wyraźnie. Także mówię od razu, jeśli ci, którzy z Was nie lubią czosnku za, za bardzo, no to nie jest dla Was kiełbasa. Yy, dlatego, że no czuć ten czosnek yy, wyraźnie. Ten czosnek świeży, niedźwiedzi, on jest bardzo intensywny. Ma bardzo intensywny smak, dużo yy, bardziej yy, aromatyczny jak ten yy, suszony, yy, jak kupujemy tam gdzieś na Jeluksie na przykład. Yy, Także i czuć ten boczek, jak wiecie, boczek wędzony ma super smak. I tutaj jest muśnięcie takie konkretne właśnie tego boczku. E, tak naprawdę nie wiem, co jeszcze powiedzieć o tej kiełbasie. Naprawdę jest wyborna, jedna z moich najlepszych kiełbas, jakie do tej pory zrobiłem, zaraz obok e, kiełbasy z dziczyzny, kiełbasy z sarenki. Ten odcinek zapraszam, zobaczcie sobie, też naprawdę warty uwagi przepis, jak i wszystkie zresztą są pyszne, ale niektóre są lepsze, niektóre są gorsze. Tak właśnie jest w moim przypadku. <laughs> Wiecie co, ja może nie będę przedłużał. Przepis warty uwagi, bardzo dobry. Teraz jest sezon na czosnek niedźwiedzi. Zapraszam na różne rzeczki, potoczki. W Anglii szczególnie, w Polsce nie można go zrywać. W Polsce czosnek niedźwiedzi jest pod ochroną. No ale oczywiście możecie taki czosnek sobie kupić. Flance tak zwane, czyli sadzonki. Nie wiem gdzie naprawdę, ale może gdzieś na internecie są takie, takie właśnie sadzonki czosnku niedźwiedziego i można sobie posadzić w ogrodzie i można mieć. Jeśli nie macie świeżego czosnku niedźwiedziego do takiej kiełbasy, yy, możecie dodać sobie właśnie yy, suszony, a no ale wtedy to już nie będzie yy, kiełbasa yy, staropolski drwal, czy drwal, star, staropolski drwal, yy, tylko to będzie kiełbasa drwala, tak po prostu. Yy, Rzeczy, których użyłem, osłonki i tak dalej, przyprawy na firmie Jelux, zobaczycie, Wędkarz dziesięć i zapraszam, możecie sobie kupić Wędkarz dziesięć, kod rabatowy umożliwiający dziesięć procent zniżki. Jak Wam się filmik podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, moja grupa na Facebooku Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Zapraszam serdecznie.
I zapraszam na mój kanał za tydzień do, na kolejny film. Co będzie ciekawego? Może biała kiełbasa. E, już dawno robiłem tą białą kiełbasę. Tak naprawdę film jest, tylko trzeba go sklecić do kupy e, i do Was przesłać. Zapraszam, polecam, pozdrawiam. Smacznego jajeczka życzę, bo niedługo święta. Do następnego filmu.